Wielki Bu nie chce za kraty. Jego obrońca wystąpił o wydanie listu żelaznego. Zatrzymany niedawno Wielki Bu chce odpowiadać z wolnej stopy. Trudno mówić, by mój klient się ukrywał, skoro swoje podróże po Europie relacjonował w mediach społecznościowych. Mówi adwokat Krzysztof Weiss. Wielki Bu, czyli Patryk Masiak, został zatrzymany dwunastego września przez niemiecką policję na lotnisku w Hamburgu, na chwilę przed kolejnym wylotem do Dubaju. Zatrzymanie nadzorowali funkcjonariusze Wydziału Operacji Pościgowych C B S P. Za Bu wystawiono wcześniej europejski nakaz aresztowania. Patryk Masiak został zatrzymany w związku z zarzutami udziału w zorganizowanej grupie przestępczej, handlu narkotykami, kradzieży aut. W tle jest także sutenerstwo. Teraz jednak Wielki Bu nie ma zamiaru czekać na proces w celi. Adwokat Krzysztof Weiss, obrońca Masiaka, na antenie T V N dwadzieścia cztery powiedział, że do Lubelskiego Sądu Okręgowego złożył wniosek o wydanie Bu listu żelaznego. Trudno mówić, by mój klient się ukrywał, skoro swoje podróże po Europie relacjonował w mediach społecznościowych, obserwowanych przez dziesiątki tysięcy osób. Będzie się stawiał na każde wezwanie prokuratury, co zagwarantuje dodatkowa wysoka kaucja, którą proponujemy, mówi na antenie Weiss. List żelazny pozwala, aby oskarżony pozostał na wolności do momentu wydania prawomocnego wyroku. Masiak odpowiadałby zatem z wolnej stopy i cieszył się wolnością do czasu ostatecznej decyzji sądu.